Cześć, witam wszystkich ponownie na kanale Kupiliśmy Dom z Ogrodem. Dzisiaj pogoda bardzo piękna, już w zasadzie nie wiosenna, a bardziej wygląda na letnią. Zapowiadane dwadzieścia parę stopni. Udaliśmy się dzisiaj na targowisko i stała tam jedna e, taka pani, która sprzedawała rośliny, między innymi miała piękne rośliny cebulowe i zakupiliśmy u niej takie oto wspaniałe okazy lilii. Są to lilie drzewiaste i dzisiaj zajmiemy się ich sadzeniem. Także w tym materiale pokażę Wam, jak sadzę lilię drzewiastą. No i tutaj znalazło się, jak widzicie, jeszcze troszeczkę miejsca pomiędzy tymi roślinami, pomiędzy różanecznikiem a juką. I ja w tym całym ferworze uradowany, że takie cebulki udało się zakupić, to w to miejsce już posadziłem cebulę. Jak widzicie, o, tutaj zrobiłem już troszeczkę porządku. Zakupiłem cztery takie naprawdę wspaniałe egzemplarze. Tutaj też. No i oczywiście tutaj trzeci. Przypomniało mi się jeszcze, że świetnie byłoby zrobić też jakąś taką, jakiś taki krótki filmik, poradnik i pokazać Wam, jak sadzę właśnie taką lilię drzewiastą. Także zabieram, zabieram teraz te wszystkie moje potrzebne rzeczy i zaraz Wam pokażę, jak sadzę właśnie lilię, a to będzie w tamtym miejscu, gdzie widać leży już jedna rękawiczka. No i tutaj właśnie znalazłem sobie takie miejsce dla tej lilii. To będzie stanowiło jakby ciąg dalszy tej nadleśnej rabaty. To jest strona, o, tutaj ten las to jest strona już zachodnia, także myślę, że będzie czuła się tutaj bardzo dobrze w towarzystwie. O, tutaj jak widzicie są piwonie. Chciałem też nakręcić o tym materiał, niestety brak czasu, postaram się to wszystko nadgonić. A jeszcze nadmienię szybko, że tutaj znalazłem również i to na e, spacerze w lesie. Ktoś nad drogę wyrzucił takie roślinki tutaj na naszym osiedlu. No jak widzicie, znalazły miejsce również u nas. Ktoś ich nie chciał, a u nas znajdą miejsce sobie. Ale przechodzimy już do meritum. Zobaczcie, tutaj wcześniej sprawdziłem sobie też e, to miejsce. E, w tym Tutaj jest jakby taka część, ona nie jest jeszcze wypielona, ale tutaj stoi przez całe lato pojemnik taki dziewięćdziesięciolitrowy z wodą, żeby do podlewania rośliny miały ciepłą wodę. Tak więc myślę, z tej strony właśnie, o tutaj od tej strony pada światło, to jest południowa strona i ta lilia będzie miała się tutaj, myślę, bardzo dobrze. Także w pierwszej kolejności ja to tak telefon trzymam w ręku, więc może mogą wystąpić jakieś drgania. Może być też mały problem z dźwiękiem, bo dzisiaj, tak jak mówiłem, pogoda sprzyja. No i ruszyli na weekendowe przejażdżki motocykliści, także pozdrawiam serdecznie wszystkich motocyklistów. Także może być tutaj słychać, jak oni sobie spędzają czas. A my, zobaczcie, ja tutaj kopię sobie już taki dołek. Tutaj, nie pamiętam, chyba w zeszłym roku uprawiany był, z tego co mi się przypomina, pomidor. Tam jakąś e, łodyżkę już wyjąłem. O, tutaj, no jak widać, dżdżownice, dżdżownice się tutaj cały czas kręcą, także ziemia tutaj była w zeszłym roku pod ten pomidor już zaprawiana. E, I ja w tym sezonie dołożę tylko troszeczkę obornika, tak żeby ta, tak żeby ta o, cebula czuła się tutaj świetnie. I zobaczcie, na jesieni wykładany był obornik e, tutaj pod kwiaty, pod piwonie, które uwielbiają po prostu, e, jeżeli na jesień obkłada się je obornikiem. Ja sobie tak, o, zobaczcie, tam dżdżownice, o, widać tutaj, no, o, proszę bardzo. Tam dżdżownice sobie cały czas działają, to poprawia bardzo strukturę, sprawia, że ten cały obornik przez jakby okres jesienno-zimowy, przez całą wiosnę wchłania się w glebę i ta piwonia po prostu świetnie rośnie, ale ech, nie na temat piwoni dzisiaj. Ja tutaj troszkę po prostu podebiorę sobie o taką, myślę, garść przeleżałego takiego już obornika i przerzucam go właśnie do tego dołka. O, zobaczcie, to wszystko wrzucam.
Mam nadzieję, że to z ręki, tak jak mówiłem, to jest wszystko, wiecie, mam nadzieję, że będzie to dobrze widać. Zresztą możecie napisać w komentarzu, czy taka forma z ręki, czy lepiej jak to się ta kamera nie rusza. O. I przesypuję. To jest, to jest taka ziemia, która, tak jak wspomniałem, w zeszłym roku przygotowana była pod pomidory. Ona jest o lekko piaszczysta, lekko e, kompost wymieszany z takim piaskiem, także o, to już jest taka fajna ziemia. Widać, że to jeszcze jest piasek, ale że to wymieszane jest po prostu z czymś, z czymś dużo bogatszym niż sam piach, żeby wprowadzić tutaj tą całą mikrobiologię, to całe życie, które tak ważne jest też również pod ziemią, jak i nad nią. I teraz zobaczcie, na tak przygotowany, o, kładę sobie no tą cebulę i powiedzieć można by, że o, na wysokość dłoni, to jest powiedzmy sobie jakieś dwadzieścia, dwadzieścia centymetrów wsadzam, dlatego że, dlaczego tak głęboko? piętnaście dwadzieścia centymetrów. Jak widzicie, ona tutaj już wzrasta, będzie wybijała łodyga. I dlaczego ja tak głęboko ją sobie tutaj sadzę? Dlatego, że roślinki te, one są po prostu bardzo wysokie. One rosną nawet do dwóch metrów. Tutaj fajne miejsce jest, dlatego że jest siatka ogrodzeniowa i do tej siatki później będzie można swobodnie, o, ja może pokażę, troszkę się odsunę. O, te, ten słupek ma mniej więcej metr osiemdziesiąt, także do metr osiemdziesiąt spokojnie można przywiązywać. O, dlatego ta cebulka sadzona jest po prostu głębiej, po to, żeby stała roślina w ziemi stabilniej. Leciutko, nic na siłę tutaj, o, leciutko sobie ugniatam ręką i tak przesypana tutaj, o. Ale słuchajcie, to jeszcze nie wszystko. Tutaj ja odjechałem kawałeczek dalej, zobaczcie, tutaj mam kompost. To jest przesiany dzisiaj kompost. O, to może jeszcze na szybko pokażę. O, tu już zakładam kolejną komorę kompostową. Tutaj kompost, jak widzicie, o, jak się przesiewa. Fajny, sprawdzony sposób. Stosuję go od lat, ponieważ na takie ilości e, kompostu, który posiadam, to Takie, taka forma przesiewania póki co wystarczy, chociaż też mam w przygotowaniu film na temat przesiewania kompostu, ale może to inaczej. Mam coś naprawdę bardzo, bardzo ciekawego Wam do pokazania, jeśli chodzi o przesiewanie kompostu. A dzisiaj o, zobaczcie, to też piękne, piękne przez taką skrzyneczkę po owocach i zobaczcie, cała, o, cała taka garść, czy taka porządna rękawica, o, i to wszystko trafia tutaj, zobaczcie. To też jest forma, o, w zasadzie kompost to nie jest nawożenie, to jest dostarczanie dodatkowej materii organicznej, dodatkowego życia, tej właśnie mikrobiologii. To jest tutaj wprowadzone i jeszcze dodatkowo, o, dosypiemy taką po obrzeżach, też nie za blisko, tylko po obrzeżach, o, granulowa-, granulowany obornik. Także pod korzeniami, tam głęboko jest już przeleżały, można powiedzieć przesezonowany obornik. Na to, na to poszła ziemia, żeby korzenie bezpośrednio nie stykały się z tym obornikiem, mimo wszystko, że on już jest tutaj jakiś czas od zeszłego sezonu. I na to właśnie przychodzi nasza, nasza sadzoneczka, no nasza, to nie jest sadzonka, tylko nasza, o, cebulka. Yy, dlaczego, dlaczego jest też tak wokoło to wszystko rozsypane, ten kompost później, no i jeszcze yy, dodatkowo ten obornik. Słuchajcie, to jest wszystko po to, ponieważ ta, yy, ta cebula będzie się z biegiem lat rozrastała i tych roślin będzie tutaj znacznie więcej. Ona zacznie na boki wypuszczać kolejne, jakby wytwarzać cebulki, kolejne rośliny. Samoistnie zacznie się tutaj rozprzestrzeniać w każdą ze stron i wydawać jakby kolejne rośliny. Dlatego tak przygotowane podłoże, tutaj dostarczone wiele, wiele podłoża. Ten kompost jest podłożem. Nie wiem, czy powiedziałem, a jak nie, to, to powtórzę. Zaraz dosypię jeszcze.
O. O. I dosypujemy jeszcze jedną taką. Tutaj są też już, jak widać było, może zauważyliście, bo ja zauważyłem. Nie wiem, czy to w kamerze widać, ale dostarczam tutaj od razu na to miejsce. O, nie będzie widać. Są tutaj takie małe dżdżownice. One się też w tym kompoście tam rozmnażają. O, i tak przygotowane miejsce to jest, myślę sobie, na kilka sezonów nawet. Później dostarczać będę tylko z góry. Może podle-, podlewać jakimiś gnojówkami, czy też obkładać później już na wierzch jakiś obornik, czy to, yy, czy to tutaj o, w formie granulatu, czy tak jak widzieliście tutaj przy tej piwoni, yy, w formie takiej naturalnej. I to wszystko teraz tym, co było tutaj na wierzchu, o, z powrotem przykrywam. Tu można jeszcze nawet leciutko zakryć, o, tak żeby to jest wszystko bardzo pulchna ziemia. Ona ma, u nas jest ogółem odczyn gleby taki bardziej kwaśny ze względu na to, że tutaj, jak widzicie, wieloletnie sosny, także one już tutaj tą ziemię do pewnego stopnia mają zakwaszoną, a jak dostarczamy, jak dostarczamy mm, obornik, on jest bardziej zasadowy i tą ziemię mimo wszystko odkwasza. Do tego dochodzi dosypany jeszcze kompost i ten kompost również y, tą ziemię w pewnym stopniu odkwasza, y, ponieważ robiony jest z takich y, części zielonych odpadów ogrodowych i to jego P H jest po prostu bardziej, bardziej idzie w zasadowy. Niezbyt mocno, ale jednak. I to wszystko ja tutaj o, w ten sposób wiem, że takie miejsce świetnie przygotowane. Dołek jest wykopany, wypełniony odpowiednim materiałem. Cebulka po prostu włożona i w ten sposób, myślę, na kilka sezonów przygotowana roślina jest do wzrostu. Podejrzewam, że nawet w tym sezonie ona już wzrośnie, wyda piękne kwiaty. Mamy takie w innym miejscu. Są bardzo, bardzo okazałe, wysokie rośliny. O, dzisiaj, dzisiaj to tyle z sadzenia z naszego ogrodu. Tutaj będzie jeszcze kilka ciekawych materiałów, które ukażą się na kanale niebawem. Także wiosna pełną gębą, jest co robić. Zapraszam wszystkich serdecznie na kolejne materiały z naszego ogrodu. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hej!